Czemu nie możemy bimbru podkraść trochę w termosie? Sławny bimber Andersonów. Przecież to by za miliony poszło. A poszedłbyś ze mną lepiej, a nie uważaj. Byś chociaż świecił. Trzeba właśnie światła boją się najbardziej. Dwie latarki to nie jedna. Może masz trochę gorszą latarkę, no to jednak byś się przydał. Ktoś tam biega na górze chyba. Nie, może mi się wydawało, ale... Mam wrażenie, że słyszałem bieganie. Jezus Maria! Jak się wystraszyłem. Jak ja się wystraszyłem, oh my god. Ale ja tu zaraz umrę, bo nie mogę się od niego odsunąć. Nie chcę takiego spotkania bliskiego stopnia. Mówię, przyszedłbyś tu. O, termos. Strażnik termosu nas zaatakował. Trzeba wypijać kawkę. Termos z bimbrem. W sumie nie wiem, czy tam jest napisane, że to jest termos z kawą, czy to, że po prostu to jest termos. Jakieś dziwne dźwięki znowu słyszę, ale tym razem nie jest bieganie, tylko po prostu coś dziwnego. Nie mam pojęcia co. Nie, teraz słyszę bieganie. Ktoś mnie znowu zaatakuje teraz. Gdzie wy jesteście? Dobra, tu chyba nikogo nie ma na razie. A tam jest lepsza latarka znowu.
As you regular listeners know, I tend to work through the night, but I'm not the only one.
O, jakieś osiągnięcie. Czyżby wszystkie radia już?
Deputies Mulligan and Thornton are taking a couple of moments off their busy schedule to join me here in the studio.
Ale... Nie wiem, czy ta latarka się różni czymś?
Boys, how busy are you?
Ej, ona chyba serio jest jeszcze mocniejsza.
Deerfest is almost here, isn't it?
Nie, może nie? Nie wiem, nie mam pojęcia.
I bet that keeps you in business.
Pretty busy, yeah.
Actually, Pat, we've been real busy with other stuff.
Ej, no, ona jest jeszcze mocniejsza.
Which concerns an ongoing investigation.
Nie wiem w sumie.
We can't talk about that, Thornton.
I wasn't gonna say anything. I'm just saying we got, other irons to fry.
Kurde, tam ktoś biega na górze.
And how would you compare your workload to last year's?
A my sobie tutaj słuchamy radyjka spokojnie, świetnie.
Things have seemed relatively peaceful to me, but people do tend to get a little wild this time of year.
Wcale nas nie słyszą wcale.
Oh, it's wild, Pat. It's pretty wild. There's been all sorts of trouble this year. Vandalism, fighting, public disturbances. A lot of people gone missing, too.
Yeah, it's pretty much the usual stuff, Pat. Just, a lot more of it.
Now, is it just me, or does Deerfest get wilder every year? People seem to be more drunk, at least, or they start earlier and younger.
<laughs>
Oh, it's definitely not just you, Pat, but...
Definitely, Pat.
Masz absolutną rację, kocham to po prostu.
Hey, I'm talking here, Thornton.
Oh, shoot, I lost my train of thought.
Not just me.
Oh, yeah, it's wilder, Pat, but actually most of the trouble seems to be coming from grown men.
No, na pewno.
People who ought to know better, you know? Kids are doing fine this year.
Well, that's nice to hear at least. Boys, I want to thank you for stopping by. I'll let you get back to your patrol.
Sure thing, Pat.
Yeah, sure thing, Pat.
Skisnę, jeżeli to się okaże, że potem, że to oni nas złapią. Znaczy, bo jestem praktycznie pewny, że my znowu trafimy na policję, a tam chyba widziałem maszynopisy. Nie, to jest światło po prostu. Martwi mnie to, bo to jest sama góra. Ja słyszałem, jak ktoś tu biegał. A nikogo nie widzę. Matko, się boję. Teraz ktoś na mnie wyskoczy na stówę. Teraz? A nie. O lol. Co mogę podnieść? A, baterię. A nie, nie mogę jednak podnieść baterii. A. Jakaś winda jest?
I could see the building that had to be the Andersons' home on the other side of the field. It wasn't far now. I wasn't worried about trusting the ramblings of two burned-out geriatric wrecks. They had the goods.
Tak, trzeba iść się włamać do domku. Nie mogę się po prostu otworzyć tych drzwi, nie? Dalej słyszę, jak ktoś gdzieś biega nad nami, wytyfy. Teraz z dachu nam skoczą na twarz i tyle z tego będzie. Więc na szczęście chyba jest tylko efekt dźwiękowy i za każdym razem, jak będę teraz w domku w nocy, to będzie słychać, jak ktoś biega. No, nie lubię takich efektów dźwiękowych, ale w sumie lepsze to niż gdyby miał nas ktoś atakować za każdym razem, jak tylko
You've got to be kidding me.
słyszymy. Excuse me. Proszę umrzeć. Oh my god, kombajn mnie zaraz zabije. Już widzę nagłówki pokonane przez kombajn. A nie więcej? Mam wrażenie, że więcej. Tyle to żyje chyba w Ameryce samej. Nie wiem, dawno nie miałem geografii ani nic takiego. Ale pozwolę się trochę naładować mojej pięknej latareczce. Matko, jakie to ścierwo wytrzymałe było. Ktoś jeszcze był, czy tylko jeden ziomek? Bo ja chcę się tu rozejrzeć, bo ja tam wybiegłem stamtąd, bo mnie zaczął gonić. Co mnie zaczął gonić? Jak się nazywało? Kombajn, o. A i nie sprawdziłem tej rzeczy. A tutaj wygląda, jakby no, nic nie było, świetnie.
Jakby twórcy byli złymi ludźmi i robili specjalnie miejscówki, które wyglądają, jakby coś w nich było. Co tam jest w ogóle? Jakby coś w nich było, ale tak naprawdę nic z nich nie ma. Smutek, żal i rozpacz. Mamy iść... Aha, bo mamy najpierw otworzyć Barry'emu przejście. No dobra. Jakby nie mógł iść za nami po prostu, no co za człowiek. Czy specjalnie mamy przejście torować? Już lepiej, jakbyśmy byli sami, bo... No to samo wychodzi. Czy tam ktoś będzie w tym? Stąd wyszedł chyba... A nie, jednak nie. Bo ogólnie stąd chyba wyszedł ten... To jest strzelba? Nie, to jest młotek. Ten ziomek, z którym walczyliśmy przed chwilą. Nie mam przeskoczyć nad tym płotem, czy co? Może to da się tworzyć po prostu. Jak ja mam tam wejść? No, muszę jakoś te drzwi silosu otworzyć, ale nie wiem, jak przejść tam. Aha, tu jest drabina, Jezu. Nie zauważyłem tej drabiny. Ślepy jestem. Tam coś świeci, nie wiem, czy jakiś maszynopis znowu, czy co? Nie widzę, żeby coś tu było ukryte. Jeszcze tutaj podejdę, ale tych drzwi to ja raczej nie otworzę. Aha, ja mam je otworzyć.
Is that you out there, buddy?
Nie, to nie ja. Idę szukać sekretów.
Yeah, it's me. Hang on. I'll try to find a key to get the door open.
A, najpierw tak muszę znaleźć klucz. No dobra. Przynajmniej teraz się dowiedziałem, że muszę znaleźć klucz. Zanim go znalazłem. Aha, tyle, że tutaj nie ma wejścia. Ja myślałem, że to jest wejście. A nie, jest wejście, tyle, że trzeba kopnąć.
What's the holdup? Come on, this place is dusty.
A nie, nie trzeba kopnąć, o wow.
You know I got my allergies.
Excuse me, o co chodzi z tą latarką?
Come on, Al, open the door already. Seriously, I don't like it in here.
No, nie da się tędy przejść. Szkoda. Jestem ciekawy, czy... Nie wiem, wygląda, jakby tam dało się jakoś przejść, ale nie mam pojęcia, co musiałbym zrobić, żeby tam przejść. Dobra, otwórzmy mu te drzwi po prostu. Excuse me?
Holy crap! I think I lost some body weight with that one. Hey, let's go, man.
No co jest w ogóle za miejsce? Jak tutaj weszłeś? Ja chcę zbadać to miejsce. Aha, dobra, my tu byliśmy, to wcześniej tędy przeszliśmy. Aha, teraz się nie da tędy przejść.
Think we're gonna have to work together to open this gate, Al.
Trochę creepy w sumie.
Looks pretty heavy.
A, dobra, już idę ci pomóc. To człowiek drzwi nie umie otworzyć samemu, no. Excuse me? A, pchnij.
Tam widzę chyba jakiś maszynopis w oddali.
Hey, I think that's the farm on the other side of the field. We're almost there.
Aha, myślałem, że to amunicja.
This farm is a crazy place for crazy people.
Aha, bo tu była chyba... Czemu to jest puste?
We should feel right at home then.
Tu już byłem? A tak, ja tu już byłem, lol. <laughs> Najgorzej. Dobra, tutaj nie ma co się rozglądać.
Come on, one more gate. Let's do this thing.
Trzeba pchać bramę. Co to jest na tym drzewie? To jest piła? To... Nie. Tak, to jest piła. Jakaś dziwna. No nie, słychać oddech. Czy jakiś secret to był gdzieś w pobliżu? Bo te oddechy to właśnie w tych secretach przeważnie słychać. Chwila, bo ja mam wejść do domku, a nie do domek, tak? Tak, do domku, dobra. My god, czemu tutaj za tym domkiem jest taki duży obszar? Ja liczyłem, że to będzie jakiś, nie wiem, płot. O, idziesz za mną, nice. To mnie chyba raczej nic nie zaatakuje, bo ogólnie Barry jest useless i nigdy nie pomaga w walce, więc obstawiam, że teraz po prostu nie będzie walki, skoro on za mną idzie. To w ogóle wygląda, jakby dało się po tych belkach wejść na szczyt tego domu. O, co to za miejsce? A ładnie to wygląda. To jest woda? Tak, to jest woda, to jest ten Cauldron Lake cały chyba. Na którym była ta nasza wysepka piękna. Kurde, no nie widzę tutaj żadnego maszynopisu ani nic. No nie wierzę, że zrobili taką miejscówkę i nic nie ukryli, no. To jest aż smutne po prostu. Jeszcze to nie będę wchodził, jeszcze tutaj popatrzę. No, Barry mnie zostawił, będzie walka zaraz. A nie, jednak dobra, idzie. Powoli, bo powoli, ale idzie. O, mogę tam zajrzeć. Jakaś perkusja stała, widziałem.
The lights are out. I guess we better check the fuse box.
A, no to będzie zaraz walka. A nie, Boże, się wystraszyłem, bo słyszałem otwierane drzwi. Czemu ktoś trzymał termos z kawą w kiblu? Excuse me, to niehigieniczne. Mam iść na górę, to ja zostanę tutaj i popatrzę. O, ketchup. Co to?
The power downstairs was out, but I was sure I could fix that at the fuse box.
Ha, będziemy chyba chcieli tej muzyki ich posłuchać potem. Znaczy nie wiem, czy będziemy chcieli, a będziemy mogli chyba, jak włączymy korki. Ogólnie jak włączymy korki, to powinniśmy być bezpieczni, bo zgaduję, że tu zapanuje światłość wtedy. O! Kolejny termos. Jakie w tym domu są creepy dźwięki. Jest gorsze niż Phasmophobia po prostu. A to ma mega vibe Phasmofobii, bo chodzę po pustym domu z latarką.
Ja tu chyba nie ma nic. Przynajmniej Barry teraz ze mną chodzi. Nie jest aż tak creepy.
Come on, Al, let's get the lights on, huh?
No już idziemy, no. O, to co? O, nie, nie da się. Jakąś złotą płytę dostali. Asgard. A to jest ta kraina bogów nordyckich.
You know, this place looks kind of lived in. I thought the Andersons were in the movie house.
Starzy bogowie wiedzą prawdę. Znają prawdę. Tajemnica zaginionych dni. Zobaczmy, ile... Ostatni maszynopis właśnie podnieśliśmy. O kurczę, to jest ten. Koniec rozdziału zaraz.
Again, Alice's screams rang in the stillness of the night. I saw myself run toward the cabin, flashlight in my hand. I followed my past self. I was an out-of-body observer, a time traveler in a crazy drunken dream. This was the beginning. The night Alice had disappeared. The mystery of what had happened during the missing week was about to reveal itself.
No ale już się wyjaśniła teoretycznie. Znaczy nie wiem, czy Alan to już wie, ale my to wiemy, że... Może my pisaliśmy w ciągu tych zaginionych dni właśnie te maszynopisy dla tego mroku, żeby on się mógł uwolnić wreszcie. Bo dopóki my ich nie napiszemy, on jest uwięziony. Wiem, że znaleźliśmy wszystkie maszynopisy, ale jeszcze chcę popatrzeć, czy nie ma tu jakiegoś sekretu. W sensie tego takiego fluorescencyjnego albo termosu. No chyba tam mamy za drzwi wejść. Zobaczmy tutaj. A nie, tam mamy wejść, dobra, to wróćmy się. A nie, tu się nie da, dobra. Bo tam tutaj próbowałem? A tak, tu już byłem, dobra. <laughs> Nieważne. W ogóle tam taka ładna gitara leżała na biurku, znaczy na łóżku. To jakieś alkohole? Nie, to alkohole? Nie, nie wiem, co to jest. Więcej plakatów Asgardu. Coś nie zobaczy ciekawego przez okno może? Jakiegoś maszynopisu czy coś? Nie no, maszynopisu już nie zobaczę. Ale fajnie, że znaleźliśmy wszystko, bo mówię, ja ten... Na pewno wszystko? Ja ten rozdział pierwszy raz przechodziłem. No, ale to jest w ogóle tak chamskie, że w tym rozdziale jest tylko jedna brakująca strona i... No, tylko jedna, którą mogę znaleźć na koszmarnym poziomie trudności, żeby... Muszę przechodzić całą grę od nowa, żeby na wyższym poziomie trudności, żeby znaleźć jedną stronę w tym rozdziale. No to jest głupie jak dla mnie. No. O nie, muzyka! Kurde, to nam się wyciszyć.
Ale muzyczka ładna. Tylko no szkoda, że muszę wam ją wyciszyć, bo... O nie, nie będziecie słyszeli Barry'ego. Musicie czytać z napisów, <laughs> przepraszam. Aha, to stąd, a no, rozumiem, że jak mam naprawić płytę, excuse me? Nie mam pojęcia, co znaczy napraw płytę. To jest tekst piosenki, jakby co.
We need to find Cynthia Weaver. We'll stay here for the night and head back to town as soon as it gets light.
No, to jest mądre podejście, żeby przeczekać noc w domu.
Hey, Al. Lots of hours before dawn.
Ja wiedziałem, że to są alkohole.
Might as well get some rest. And by rest, I mean drunk.
Come on, Barry, this is... Yeah, what the hell?
Zaraz się okaże, że to też zatrute i stracą znowu cały dzień. Tak będzie.
Listen, Al, I'm sorry about Alice. No, seriously, because I know we don't get along, but we're gonna find her, right? Even though <laughs> you're a crazy bastard, I'm gonna stick by you, no matter what, ever, Al. Sure, like a brother.
I'm a writer, God damn it.
Może się wystraszyłem tej podobizny mojej.
Correct. If I just wanted to, I could write 10 books a year. And they'd be the best books that year.
No, you couldn't.
That's right, I could. But I could, because I'm a writer.
What? What do they put in this stuff? I feel like my brain is coming out of my nose.
Ach, jest legendarny bimbur Andersonów.
I'm gonna get the recipe off those coots and be a booze millionaire.
Kur bimbru.
I just miss her, Barry. I just want her here with me.
I know, Al. I know. It's gonna be okay.
Czy nas ktoś zaatakuje, albo porwie, albo policja nas teraz aresztuje? Czemu ty śpisz z otwartymi oczami, Alan? Zaprzestań to. Zamknij te oczy. Excuse me? Co za schiza jakaś? Ty czemu ty wyszedłeś z ciała?
Damn it.
O, to nie jest koniec? A myślę, że to będzie koniec rozdziału już. Co tu się dzieje? Dostań się do chaty. Aha, bo ja nie jestem Alanem. To jest...
Alice!
A było o tym w maszynopisie, że to ja tak jakby oglądałem to właśnie z boku.
It's all right! I'm coming! It was a crazy drunken dream.
Nie, tylko to Alan, ty jesteś.
And yet, it was more than that. It was the truth. A suppressed memory unearthed by the Andersons' moonshine. I was there, an out-of-body observer. This was the night Alice and I had arrived at Bright Falls, the night Alice had disappeared. I had a chance to find out what had happened.
Aha, patrząc na to, co tu się działo, to mamy dużo czasu, bo ja sobie tutaj zwiedzałem w trakcie, gdy Alice zginęła.
I remembered being surprised to see the cabin dark. Alice would have never turned the lights off.
Zobaczmy. Wiecie, Alan. To tam nikt nie wpadł do wody w tych.
I remembered thinking I caught a glimpse of her form underwater, sinking into the darkness.
Excuse me, Alan, proszę nie znikać.
Diving after her was the last vague memory I had of that night. After that, the next thing I could remember was waking up behind the wheel of the crash car and finding the first pages of the manuscript.
Aha, bo my tam sobie wypłynęliśmy. Z Alice?
I couldn't find her in all that blackness.
Nie, bez niej.
I must have thought she drowned.
Aż musiałem się przybliżyć do monitora, bo nie byłem pewny, czy my jakoś nie udolnie pływamy, czy jednak znaleźliśmy Alice. Alice.
Alice!
Może tam pójdę?
Jagger had Alice, and so she had me.
Nie wiem, czy mam tam iść, czy coś się stanie zaraz. Nie wiem, coś się dzieje. A to jest Barbara.
I'd been easy prey.
Look at the cabin. Is there someone in the window?
Alice?
Maybe she didn't drown after all. Maybe she's inside.
Alice!
Yes.
The dark presence had touched me. She had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet.
O.
She must be here somewhere. Maybe upstairs in the study.
Alice!
Yes, that's where she is. You can apologize.
Alice!
You'll laugh at the whole thing together and put it behind you.
Alice?
She's not here. You were foolish to think so.
Sama przed chwilą stwierdziła, że ona tu jest.
She's dead. She drowned.
Jesteś walnięta jakaś. Sama przed chwilą powiedziała, że ona tu jest, od razu mówisz, że jestem szalony, czy coś.
It's your fault your wife is dead. You are guilty. All she wanted was to help you write.
Czy ją tam wciągnęłaś na dół? Halo, proszę panie Barber, proszę zaprzestać.
You killed her. Oh, hush. There's still hope. Cauldron Lake is a special place. Here, you have the power to change things.
Aha, czyli tylko jak piszę powieści tutaj, to to się dzieje.
She wanted you to write. I will tell you what to do.
Barber, przestań kłamać.
You can write her back. The story will come true, and all will be well again.
Puste strony masz napisy.
She had Alice, and the manuscript was the ransom for her.
A, czyli znowu idziemy do kwestii okupu, świetnie.
Yes. All right. I'll fix it.
Jest jakby w jakimś transie.
I'll bring her back.
Nie, może on też został opętany tak trochę przez mrok. Ale no nie wiem. Jezu.
No. I wrote it. I remembered it all now.
Się przestraszyłem.
In the dark, I'd written for days, a week, almost a complete manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice.
A, czyli to dzięki nam mrok jest taki potężny, świetnie.
Even with the cobweb she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish.
Czy jednak tak jakby nas trochę opętała.
To interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone. Zane was weak and far away, but I had written him into the story and his light had been enough to set me free.
It isn't here now. I'm here because it was written. I brought the light to set you free.
A tak jak on wygląda.
You must will know I'm here. It will be back soon. It stole the skin of my Barbara a long time ago. She looks so old.
Chyba ta Barbara w ogóle według tego czegoś zaginęła jakieś 2 tygodnie temu.
I had woken up, confused and groggy, my mind consumed by darkness and fear.
A on twierdzi, że to wiele lat minęło, odkąd on ją odebrał.
All I could do was to escape.
Barbara!
The week spent in the cabin had taken its toll. I was barely conscious and fading fast.
Co, chata zostanie teraz? Czy ona już zatonęła, czy...
It had to have cost Zane terribly, thrown him even deeper into whatever dark place he now haunted. But he had managed to weaken the dark presence, kept me safe that night.
Tak, samouczku nam wtedy zapewni bezpieczeństwo. Nie, samouczku? Nie, bo samouczek to był chyba sen w ogóle. Nie pamiętam już. W ogóle 2 wypadki już mieliśmy. Kocham to po prostu.
I wrote it. It's
My fault.
That's right, James Joyce. It's your fault and you're gonna pay for it.
Excuse me? O czym ty mówisz? Kim jest James Joyce jakiś? Ten Nightingale ma serio coś pojebane w głowie. Rozumiem, że my go wprowadziliśmy do opowieści, ale nawet w powieści chyba nie nazywam się James Joyce, czy jakoś tak. Bez sensu. O nie, znowu muzyka, muszę ją wyciszyć. <laughs> A, dobra, to już można pominąć. Nie, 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 nie. Nie, o, achievement. Dobra, my tu skończymy odcinek, bo znowu zakończyliśmy ładnie odcinek tym końcem rozdziału. Więc dziękuję wam za obejrzenie. Jeżeli wam się podobało, to zapraszam do innych odcinków na moim kanale. No i trzymajcie się i cześć.